Partnerem merytorycznym programu jest Kancelaria Prawna ANSWER, specjalizująca się w obsłudze podmiotów leczniczych.
Dzisiaj zajmiemy się przesłankami odpowiedzialności karnej personelu medycznego z tytułu narażenia człowieka na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia albo ciężkiego uszczerbku na zdrowiu. Postaram się przybliżyć Państwu warunki, jakie muszą zostać spełnione, aby personel medyczny został z tego tytułu skutecznie pociągnięty do odpowiedzialności karnej oraz jakie elementy wpływają na kształtowanie zarzutów z artykułu sto sześćdziesiątego Kodeksu Karnego. Witam w programie dedykowanym służbie zdrowia i wykonywaniu zawodów medycznych. Poruszamy tu kwestie związane z prawem medycznym, organizowaniem podmiotów leczniczych, ale także poświęcamy czas zarzutom o nadużycia w sztuce medycznej. Mam nadzieję, że pomożemy w lepszym zrozumieniu tego, na czym polegają konsekwencje błędów medycznych oraz dostarczymy informacje, dzięki którym możecie Państwo wrócić w spokoju do swojej pracy i dobrych praktyk medycznych. Nazywam się Bartosz Wojciechowski, jestem radcą prawnym w kancelarii ANSWER i bardzo się cieszę, że dzisiaj do nas dołączyłeś, dołączyłaś. Jeśli jesteś nowym obserwującym na naszym kanale, to wiedz, że co jakiś czas emitować będziemy nowy odcinek poświęcony sprawom prawa i medycyny. Zarówno na naszym kanale YouTube, jak i podcaście, abyście mogli Państwo słuchać nas na swoim ulubionym urządzeniu. Pamiętaj o polubieniu i subskrybowaniu naszego kanału, aby nie przegapić ważnych dla Ciebie wiadomości. Przedstawiamy tu jedynie bardzo ogólne informacje o błędach lekarskich i tematach z nimi związanych. Nie udzielamy konkretnych porad prawnych, więc jeśli masz pytania dotyczące swojej indywidualnej sprawy bądź kwestii związanych z Twoją praktyką czy podmiotem leczniczym, pamiętaj, aby skonsultować to ze swoim prawnikiem. Możesz też skontaktować się z naszym zespołem prawników, wysyłając wiadomość e-mail na adres kancelaria małpa answer kropka com kropka p l. Inne dane kontaktowe znajdziesz również na stronie internetowej. Narażenie pacjenta na bezpośrednie niebezpieczeństwo to jedno z najbardziej typowych przestępstw, w związku z którym członkowie personelu medycznego mogą ponosić odpowiedzialność karną. Przestępstwo to zostało opisane w artykule sto sześćdziesiątym Kodeksu Karnego, a najczęstszą podstawą do jego stosowania wobec przedstawicieli służby zdrowia jest paragraf drugi tego artykułu odnoszący się do ich roli jako gwarantów bezpieczeństwa pacjenta. Lekarz lub inne osoby wchodzące w skład personelu medycznego są bowiem gwarantami bezpieczeństwa pacjenta w takim zakresie, w jakim ciąży na nich obowiązek opieki nad tym pacjentem. Innym przykładem gwaranta bezpieczeństwa jest choćby rodzic w stosunku do swojego dziecka. Prawo przypisuje zatem niektórym większą odpowiedzialność w związku ze szczególną rolą, jaką pełnią wobec określonych osób. Gwarant popełnia przestępstwo narażenia na niebezpieczeństwo nie tylko wówczas, jeśli spowoduje sytuację, w której podopieczny nagle znajdzie się w położeniu grożącym mu bezpośrednim niebezpieczeństwem dla życia lub zdrowia. Na przykład pielęgniarka poda pacjentowi zupełnie niewskazaną dawkę leku lub lekarz zostawi ciało obce wewnątrz pacjenta i zakończy operację, ale również w sytuacji, gdy to zagrożenie już istnieje, a gwarant nie uchyli, nie cofnie, nie zatrzyma lub nie zmniejszy poziomu tego niebezpieczeństwa. Na przykład nie poda wymaganego leku, nie przeprowadzi wymaganego badania lub nie wykona cesarskiego cięcia we właściwym czasie. Gwarant może zatem dopuścić się przestępstwa zarówno poprzez działanie, jak i poprzez zaniechanie wykonania konkretnego działania. Co więcej, przestępstwo jest dokonane z chwilą narażenia na niebezpieczeństwo, chociażby osoba narażona nie doznała żadnej krzywdy. Na uwagę zasługuje, że kara, jaka grozi lekarzom, pielęgniarkom, ratownikom medycznym czy dyspozytorom medycznym z tytułu narażenia pacjenta na niebezpieczeństwo, to pozbawienie wolności na okres od trzech miesięcy do pięciu lat. Aby doszło do stwierdzenia przestępstwa z artykułu sto sześćdziesiątego paragraf drugi Kodeksu Karnego, konieczne są zatem następujące przesłanki. Po pierwsze, musi wystąpić narażenie na niebezpieczeństwo pacjenta. Owo narażenie może powstać na jeden z trzech sposobów: poprzez sprowadzenie zagrożenia lub jego znaczące zwiększenie, ale także poprzez niespowodowanie jego ustąpienia albo zmniejszenia. W ostatnim z przypadków sprawcą przestępstwa jest ten, kto nie uchylił niebezpieczeństwa wobec pacjenta, nad którym sprawował opiekę. Dwa. Niebezpieczeństwo musi dotyczyć utraty życia albo ciężkiego uszczerbku na zdrowiu pacjenta. A zatem nie chodzi tu o każdą sytuację zagrożenia, ale tylko taką, która wiąże się ze śmiercią lub ciężkim uszczerbkiem na zdrowiu. Przypomnę, że ciężki uszczerbek na zdrowiu to pozbawienie człowieka wzroku, słuchu, mowy, zdolności płodzenia, wywołanie innego ciężkiego kalectwa, ciężkiej choroby, nieuleczalnej lub długotrwałej choroby realnie zagrażającej życiu, trwałej choroby psychicznej, całkowitej albo znacznej trwałej niezdolności do pracy w zawodzie lub trwałego istotnego zeszpecenia lub zniekształcenia ciała. Niebezpieczeństwo musi być bezpośrednie. Bezpośrednie niebezpieczeństwo to taki układ okoliczności, w którym wiadomo, że w każdej chwili, bez jakiejkolwiek dalszej ingerencji człowieka, może dojść do skutków w postaci utraty życia albo ciężkiego uszczerbku na zdrowiu pokrzywdzonego. Wystąpienie skutku jest nie tyle prawdopodobne, ile pewne. Bezpośrednie niebezpieczeństwo będzie istniało tylko wtedy, gdy skutki mogą się ziścić bez działań, które sprawca powinien podjąć w najbliższym horyzoncie czasowym. Najbliższy horyzont czasowy w każdej sprawie będzie inny. Przykładowo, dla człowieka z krwawieniem z tętnicy udowej będą to minuty, dla człowieka z podejrzeniem udaru godziny, a dla człowieka z podejrzeniem krwiaka podtwardówkowego ostrego do siedemdziesięciu dwóch godzin od urazu. W pewnych szczególnych sytuacjach nie można wykluczyć, że może to być nawet wiele dni. Musi istnieć konkretny obowiązek opieki ciążący na określonym członku personelu medycznego. Czy to lekarzu, czy pielęgniarce, czy ratowniku medycznym, bądź innej osobie zobowiązanej wobec pacjenta. Warto w ślad za doktryną prawa zauważyć, że obowiązek taki istnieje, gdy ma źródło w akcie, który ma znaczenie prawne, na przykład w ustawie lub umowie.
Nie będzie więc miał charakteru prawnego w rozumieniu przepisów prawa obowiązek wynikający z norm moralnych, społecznych czy deontologicznych związanych z wykonywaniem danego zawodu, na przykład lekarz, który podczas spaceru weźmie udział w reanimacji przechodniów. Musi wystąpić wina członka personelu medycznego, przy czym jeśli wina jest nieumyślna, wówczas odpowiednie zastosowanie może znaleźć artykuł sto sześćdziesiąt paragraf trzeci, a sprawca będzie zagrożony niższą karą, to jest grzywną, ograniczeniem wolności albo w bardziej złożonych przypadkach pozbawieniem wolności do jednego roku. Na podstawie analizy spraw sądowych dotyczących błędów medycznych można stwierdzić, że najczęstsze zarzuty w sprawach o narażenie na niebezpieczeństwo dotyczą zwlekania z przeprowadzeniem koniecznej operacji, nieprawidłową procedurą postępowania medycznego związanej z przygotowaniem lub przeprowadzeniem operacji, brakiem kontroli pola operacyjnego lub pozostawieniem ciała obcego w polu operacyjnym, brakiem odpowiedniego nadzoru nad pacjentem po zabiegu, niewłaściwego zdiagnozowania pacjenta lub nieskierowania go do szpitala, czyli braku prowadzenia pełnej diagnostyki adekwatnej do stanu zdrowia pacjenta. Najczęściej chodzi o niewykonanie tomografii komputerowej głowy, ultrasonografii lub elektrokardiografii, wydania nieprawidłowych zaleceń, zbyt wczesnego odesłania pacjenta do domu. Szczególne miejsce mają tu przypadki niewykrycia określonego schorzenia mimo wykonywanych badań, na przykład niewykrycie tętniaka. Po trzecie, nieprawidłowe leczenie pacjenta. O przebiegu procesu karnego, kluczowych jego elementach, a także o sposobach obrony personelu medycznego przed zarzutami z pewnością więcej dowiesz się z kolejnych odcinków. Jeśli masz jakieś pytania na temat błędów medycznych lub masz inne tematy, które chcesz, abyśmy omówili, po prostu daj nam o tym znać w komentarzu. Jeśli uznasz informacje od nas za pomocne, polub nas lub napisz recenzję. Bardzo chcemy usłyszeć Twoje zdanie. Pamiętaj, aby zasubskrybować nasz program i móc zapoznawać się z kolejnymi jego odsłonami. Będziemy starali się dostarczać informacje, których potrzebujesz. Bartosz Wojciechowski, Kancelaria ANSWER. Dziękuję bardzo, że do nas dołączyłeś.